W ramach dokonanego przeglądu należy zwrócić szczególną uwagę na stan połączeń śrubowych. Elementy poluzowane trzeba dokręcić, uszkodzone zęby i gęsiostopki należy wymienić na nowe. Czynności te należy wykonać po opuszczeniu kultywatora do położenia spoczynkowego i w wyłączeniu silnika w ciągniku. Zęby odkształcone lub złamane należy wymienić na nowe. Wymianę zębów może ułatwić niewielkie podniesienie narzędzia ponad podłoże, przy czym ramię należy podeprzeć podporami zabezpieczającymi przed ewentualnym samoczynnym opuszczeniem. Czynności naprawcze należy wykonywać po wyłączeniu silnika w ciągniku i zaciągnięciu hamulca ręcznego. Nie wolno wchodzić pod kultywator podczas wykonywania prac obsługowych i naprawczych. Jest to niedozwolone. Wykonywanie smarowania kultywatora również należy przeprowadzać zgodnie z zaleceniami. Przed smarowaniem smarowniczki należy dokładnie oczyścić, przecierając je szmatką. Zaniechanie tej czynności zwykle prowadzi do zanieczyszczenia podzespołów ziemią i skraca ich trwałość. Zapoznaliśmy się z różnymi rodzajami kultywatorów, z ich budową, sposobem obsługi. Trzeba podkreślić, że nie wolno pracować narzędziem, które nie jest sprawne technicznie. Elementy poluzowane należy dokręcić, a uszkodzone wymieniamy na nowe. Kultywator należy łączyć z ciągnikiem klasy, która, którą zaleca producent. Do łączenia kultywatora z ciągnikiem należy stosować sworznie i przetyczki odpowiedniej jakości. Zespoły robocze kultywatora mogą stanowić zagrożenie, lecz ze względu na wykonywane funkcje nie, nie mogą one posiadać osłony. Podczas pracy operator musi zatem zwracać uwagę, by w pobliżu pracującego agregatu nie znajdowały się osoby postronne. Bezpieczna odległość od pra- pracującego agregatu wynosi pięć metrów. Czynności obsługowe i naprawcze wymagające połączenia kultywatora z ciągnikiem należy wykonywać przy zaciągniętym hamulcu ręcznym i wyłączonym silniku. Elementy poluzowane w celu wykonania naprawy lub przeglądu należy ponownie trwale zamocować. W celu połączenia agregatu z ciągnikiem należy zdemontować belkę zaczepową z podnośnika hydraulicznego ciągnika i odpowiednio wyregulować długość łącznika górnego. Należy podjechać ciągnikiem na odpowiednią odległość do punktów zawieszenia agregatu. Maszyna nie może być ustawiona skośnie do ciągnika. Należy wyłączyć silnik. Następnie łączymy sworzniami przeguby cięgien dolnych oraz łącznika z odpowiednimi punktami zawieszenia maszyny i zabezpieczamy połączenia przetyczkami.
Następnie należy uruchomić ciągnik i powoli podnieść agregat na podnośniku do położenia transportowego. Należy wypoziomować kultywator wzdłużnie łącznikiem górnym i poprzecznie prawym wieszakiem. W modelach z sekcjami bocznymi składanymi hydraulicznie po połączeniu układu zawieszenia należy połączyć układ hydrauliki maszyny z gniazdami w ciągniku. Zapoznaliśmy się już z rodzajami kultywatorów, z jego budową, obsługą, sposobami agregatowania z ciągnikiem, ale zacząć powinniśmy od obsługi codziennej ciągnika. Składa się ona z czynności, które wykonujemy każdego dnia. Wykonujemy je przed wyjazdem pojazdu i rozpoczęciem pracy. Systematyczne wykonywanie czynności obsługowych decyduje o niezawodności pracy pojazdu oraz o długotrwałości jego użytkowania. Obsługa codzienna może jednak różnić się w zależności od marki ciągnika i jego typu. Dlatego należy ją rozpocząć od przeanalizowania zaleceń zawartych w instrukcji obsługi ciągnika. Zaczniemy może od sprawdzenia świateł stopu. Potrzebna nam tu będzie pomoc drugiej osoby. Musimy wcisnąć pedał hamulca, a druga osoba będzie informować nas o sprawności świateł. Należy też sprawdzić działanie sygnału dźwiękowego, a następnie sprawdzamy kierunkowskazy. Jedną z najważniejszych czynności jest sprawdzenie poziomu oleju. Ponieważ każdy ciągnik ma inną budowę, należy zapoznać się z instrukcją obsługi, by wiedzieć, gdzie znajduje się bagnet do sprawdzania poziomu. Jeżeli oleju będzie za mało, wówczas uzupełniamy go, a w arkuszu egzaminacyjnym zaznaczamy pozi- zastany poziom oleju i w, i w odpowiednim miejscu wpisujemy krótką notatkę. Sprawdzamy wskaźnik poziomu paliwa i przechodzimy do kontroli świateł ciągnika. Łącznik świateł przekręcamy w różne pozycje i za każdym razem wychodząc na zewnątrz ciągnika kontrolujemy działanie świateł. Następnie sprawdzamy stan ogumienia. Podchodzimy do każdego koła, oglądając ładnie oponę. Szukamy przetarć, pęknięć, ubytków. Jeżeli wszystko jest w porządku, możemy przejść do sprawdzenia ciśnienia w ogumieniu. By zrobić to dokładnie, musimy zapoznać się z instrukcją obsługi, w której musi być podane, jaka wartość ciśnienia powinna być w tylnych, a jaka w przednich kołach. Możemy też skorzystać z tabelki, gdzie sami dobierzemy odpowiednią wartość ciśnienia w kołach stosownie do prac, które będziemy wykonywać. Pomiaru ciśnienia dokonujemy za pomocą miernika zegarowego do pomiaru ciśnienia zamontowanego na przewodzie tłoczącym powietrze. Jeżeli poziom ciśnienia w kołach będzie zbyt wysoki, należy obniżyć to ciśnienie.
Jeżeli natomiast ciśnienie będzie za małe, musimy je uzupełnić. Pamiętamy, by nasze spostrzeżenia i działania odnotować w arkuszu egzaminacyjnym. Kolejnym elementem codziennej obsługi ciągnika jest sprawdzenie poziomu cieczy chłodzącej. Tu również musimy pamiętać, że w różnych ciągnikach ciecz ta znajduje się w, może znajdować się w różnych miejscach. Dlatego w instrukcji obsługi sprawdzamy, gdzie znajduje się zbiornik z cieczą chłodzącą. Należy obejrzeć silnik w celu zlokalizowania ewentualnych wycieków.